Cześć, zapraszam Was na spotkanie ze mną. E, opowiadać będę kiepsko, ponieważ od dziewięciu lat gadam wyłącznie, e, głównie znaczy się, e, do dziewięcioletniej córki, która nie mówi i jest to sy-, e, komunikacja e, utrudniona ze względu na autyzm. E, I z tego powodu postanowiłam coś zmienić w swoim życiu, bo już tylko potrafię mówić ojej, świnka, kurka i tym podobne rzeczy. No oczywiście przesadzam z tą świnką, kurką, e, ponieważ Ola ma bardzo szerokie zainteresowania i z powodu tych zainteresowań my czytamy bardzo dużo książek. Są to głównie książki o zwierzętach, e, ale bywają też takie o prawach fizyki. Ma bardzo szerokie zainteresowania, mogę tylko tyle powiedzieć. I uwielbia słuchać, jak jej się czyta. Powoli zaczyna też sama sięgać po książki i próbuje coś tam czytać. Na ile czyta, tego nie jestem w stanie Wam powiedzieć, ponieważ nie mówi. Ale kiedy każę jej podawać właściwą książkę, mówię tylko tytuł, na którym nie ma żadnej podpowiedzi na okładce, o czym ta książka jest, ona podaje właściwą książkę, czyli chyba czyta. Taki mój wniosek. No ale wracając do sedna sprawy, czyli do spotkania z książkami. Dziś Małpka Koko, czyli zbiór wierszyków o różnych postawach ludzi. Jest tu człowiek narzekający, jest tu o stereotypach, o tym, o naszym podejściu do stereotypów, o strachu, o sposobach na zasypianie. No i są też takie zabawne, jak o różnych małych stworzonkach, które spędzają dziwnie czas, o ganianiu się wśród prania. Krótkie, zabawne rymowanki dla dwu, trzy, czterolatków, którzy, które lubią czytać wierszyki, słuchać wierszyków. Kolejna książka to Córka męża i córka żony Dariusza Muszera. Jest to odpowiedź na motywach baśni braci Grimm, Pani Zima, czy tam Pani Zamieć, w różne, różne wersje były tej baśni. Tutaj zamiast czarownicy mamy trolkę. Ale motywy podobne jest przesłanie, podobne są treści. Myślę, że waszym dzieciakom się spodoba. Mnie ta książka urzekła, ponieważ w dzieciństwie baś-, ta baśń Grimmów była moją ulubioną, a tu jeszcze wszedł motyw taki trochę skandyna-, skandynawski, gdzie pojawiają się trolle i troszeczkę inna, inny klimat.
Trzecia książka to Głosownik, czyli odjechany dziennik Staszka Juraszka Pawła Maja. No, moja córka jest powoli w takim wieku, gdzie oj, korzystanie z technologii to ma w małym paluszku. Tworzy czasami w tablecie takie rzeczy, że y, jestem zdziwiona i zaskoczona, że ona potrafi takie rzeczy stworzyć, bo, bo ja nie potrafię. Stara się budować jakieś światy w Minecrafcie, stara się y, rysować przestrzennie. No i tu mamy takiego właśnie bliskiego jej bohatera, czyli y, tego Staszka Juraszka, który dostaje szlaban na komputer. No u nas akurat komputer nie jest wykorzystywany tak często. E, szlabanów na technologię też nie robię. E, raczej robię alternatywę. Wyjście do lasu, malowanie, klejenie. I to sprawia, że y, tej technologii nie ma za dużo, ale jest wykorzystywana do nauki i do rozwijania umiejętności. Tutaj Staszek Juraszek dostaje szlaban na komputer, ale nie dostaje szlabanu na telefon. I z tym telefonem postanawia, w tym telefonie postanawia się na początku wyżalić, a z drugiej strony też chce opowiedzieć, jakie ma dość urozmaicone życie. Dzięki temu poznajemy troszeczkę jego y, szkolnej codzienności, y, sprzeczek, y, tego, w jaki sposób są konflikty rozwiązywane. Myślę, że pouczająca i ciekawa lektura dla nastolatków, a przede wszystkim y, lekka i opowiadająca o sprawach im, im bliskich, dzięki czemu y, zainteresują się w ogóle czytaniem, bo to jest najważniejsze, żeby chcieli czytać. No i czwarta książka, Strachy Rysia. E, to taka opowieść o naszych własnych strachach, lękach, o tym, jak sobie z nimi radzimy, o tym, że możemy sobie pomóc sami, inni mogą nam pomóc. Opowieść zaczyna się bardzo prosto od wyprawy dzieciaków do parku i tam spotykają wielką górę, która przesłania słońce. Czym ta góra jest? Okazuje się, że to wielki stwór, a skrył się pod kołdrami. Z bardzo błahego powodu, bo przestraszył się ptaszków. No i nasze lęki są właśnie takimi ptaszkami, które y, wydają nam się niesamowicie groźne. Y, staramy się ich unikać. Staramy się unikać wyzwań. A później się okazuje, że wcale nie są takie groźne, że wystarczy troszeczkę nam pokazać, jak wygląda otoczenie, że wcale nie jest takie groźne, że inni mogą się nas też bać.
Na końcu mamy płytę i kilka zadań ciekawych dla dzieciaków. U nas y, płyty dołączane do książek są wykorzystywane do nauki czytania. Y, to mi pozwala też y, obserwować, w jaki sposób y, Ola uczy się czytać. Czy potrafi śledzić tekst. Bo inaczej wygląda to, jak ja jej czytam, a ona pokazuje palcem, w którym miejscu jest. Czasami ten palec jej się usunie, czasami zasłoni mi dłonią i wtedy mi jest trudniej czytać. A kiedy włączę jej płytę i pozwolę spokojnie usiąść na łóżku, wodzić paluszkiem lub wzrokiem po książce, to wtedy widzę, czy ona potrafi śledzić tekst, a czytany przez lektora tekst uczy takiego podejścia, takiego dość szybszego czytania, bo to jest takie uczenie się obserwowania kolejnych słów, jak one wy- wyglądają. Jest to tak zwana nauka globalnego czytania. Zaczyna się od podsuwania dzieciom kartonów z, z danymi słowami, ilustracjami do nich lub czytania, co jest na tych kartonach. No, takie globalne czytanie wprowadza się nawet sześciomiesięcznym dzieciakom, więc i ponoć jest to dość skuteczne, me-, skuteczna metoda. Nie wiem na ile, ponieważ my mieliśmy tę metodę, ale nie jestem w stanie stwierdzić rezultatów, ocenić. No dobrze, to by było na dzisiaj tyle. Za chwilkę Wam opowiem też o panu Patyku. Ale nie chcę, żeby film był za długi, bo może mi się nie zładować do internetu. Pa, pa!